Nie mam nic. Ja sobie nie wyobrażam, żeby dotknęło to mnie bezpośrednio czy moich bardzo bliskich. Ubolewam nad tym. Ale proszę Państwa, nie możemy w ten sposób też doprowadzać do tego, że też przyczyniamy się i robimy i damy tym ludziom jakąś nadzieję, że my przystępujemy. I tak jak pan radny powiedział, Krzysztof Toruńczak, ta procedura będzie się toczyła. Ona się będzie toczyła pół roku, rok, może dwa, bo będą też odwołania. Czy Państwo sobie wyobrażacie i co będziemy? Więc na chwilę obecną plan tego terenu zagospodarowania jest. Rozumiem, gdyby w ogóle tam nie było tego planu, ale plan zagospodarowania tego terenu jest. Współwłaściciele też są, ale daleka jestem od tego, żeby na tym etapie tu przystępować już i w tej chwili do tego projektu.
Dobra, dziękuję bardzo. Bardzo proszę, pan radny Piotr Różewicz.
Ja mam teraz, tak mi się urodziła jeszcze jedna wątpliwość, jak to jest jakby ze stosunkami właścicielskimi, bo ci ludzie gdzieś tam mieli księgi wieczyste na konkretną nieruchomość z jakimś tam procentowym udziałem części wspólnej, gdzieś tam własności gruntu, coś i tak dalej.
No, nie mogą mieć ksiąg.
Dzisiaj przemodelowujemy tą działkę, wyznaczamy jakieś już inne obszary, inne podziały, innych właścicieli, dwóch już nie ma. Teraz ciekawy jestem, jak struktura prawna przeniesienia tych własności z jednego na drugiego. Dla mnie tutaj jest jeszcze spore pole do takich niewiadomej, która dzisiaj mi mocno, powiem, głowę, tak powiem, rozgrzewa, jak to jest do pogodzenia zgodnie z prawem.
Dlatego mówię, że jest.
Czy się nie okaże, że na końcu te wszystkie nasze działania, które dzisiaj podejmujemy, one tak naprawdę nie zostaną fizycznie jakby wykonane, bo nie da się pogodzić tych stosunków właścicielskich z dnia dzisiejszego. Nie wiem, no tutaj nie mam takiej wiedzy prawnej, na razie mi to jakby mocno komplikuje, a tu też szkoda, że nie ma pani wójt przede wszystkim, która jest pomysłodawcą, to raz, bardzo żałuję. Dwa, pani radnej Petrowskiej, że co miała powiedzieć pani wójt, że powiedziała radna uchwali. No nie, no powinna powiedzieć, będę przekonywała radnych i będę szukała najlepszych rozwiązań wspólnie z nimi. Tak powinna powiedzieć pani wójt. Czy siądę do stołu i porozmawiam z nimi, posiądę z właścicielami i spróbujemy znaleźć najlepsze rozwiązanie. A nie przedstawić nam swoje i powiedzieć, to jest najlepsze, a wy zagłosujcie.
A wy nie chcecie.
A wy nie chcecie. Dziękuję.
Dobra. Panie Henryku, bardzo proszę, doczekał się pan.
No więc już tym razem sobie zanotowałem, żeby czegoś nie zapomnieć. Trochę tu wyprzedził pan radny Gryszkiewicz. Proszę państwa, po pierwsze zastanawia mnie to, że tyle czasu już radni pracują i wiedzą, że w sprawach o wiele bardziej błahych zainteresowani biorą udział podczas posiedzenia komisji.
Na 10 osób nie byłoby kogoś takiego, który by przekonał tutaj i powiedział, jak sytuacja jest, bo powinni odpowiedzieć przede wszystkim na to. Jedno, co wiemy, że to była samowola budowlana. I teraz pytanie, jak akt notarialny notariusz mógł podpisać, dać do podpisu, jeżeli nie było odbiorów odpowiednich i tak dalej. Dalej.
W tym przypadku nie są wymagane odbiory, panie Henryku.
Nie wymagane, nie, mogę.
To znaczy ten budynek nie musiał być odebrany?
Nie.
Nie, mógł,
Mógł być
To jest budynek
ale
odebrany.
mieszkalny, wymaga tylko zgłoszenia o zakończenie budowy.
rynek, tak, rynek tak.
I koniec.
Okej. Dobrze.
Jedno pytanie odhaczone.
Krótko mówiąc, czy...
Ale budynek budynek, tylko później chodzi o wyodrębnienie lokali.
No lepsze sprawy.
Bardziej o to chodzi, bo to...
Dobrze, to teraz pytanie.
Procentowe udział nieruchomości.
Tak, oczywiście.
Jeżeli jest
To jest sprawa.
Ale zobaczcie,
tyle lokali, to powinny być na te lokale oddzielne księgi wieczyste. Czy są?
Ja tego nie wiem.
No właśnie, a radni też nie wiedzą.
No ale to między...
Ale to jakby nie podlega, ale to nie podlega jakby dyskusji, i nie
ale mi to nie jest nawet potrzebne, panie Henryku, ta informacja.
Nie, nie, no chwila.
jest jakby...
No ja nie jestem prokuratorą, żeby tą sprawę tak weryfikować.
Nie szkodzi, ale jest pan radnym, który ma dbać o
Mogłem uczyć.
Pan?
finanse gminy. A to się wiąże z kosztami dla gminy zmiana tego planu.
Wie pan co?
20 tysięcy.
Wydaje mi się, że w poprzednich kadencjach zostało w różnych sytuacjach zmarnowane dużo środków publicznych
No i dobrze, że pan jest teraz
Dobrze, ale
i nie weryfikuję.
radnym, to pan naprawi to.
I nie weryfikuję.
No.
przepraszam, panie radny, dajmy się powiedzieć tutaj mieszkańcowi gminy i
Dobrze.
Po
wtedy będziemy
Więc
prostu...
rozmawiać.
tu jest moja wątpliwość, czy z racji braku tych zainteresowanych, czy oni w ogóle wiedzą, czy którykolwiek z nich składał wniosek co do tego zmiany tego miejscowego planu.
Oni są reprezentowani przez radcę prawnego, który cały czas z nami ma kontakt, tak?
O.
Już wiem.
Już wiem.
Wszyscy. Wszyscy 10.
Znaczy on reprezentuje wszystkich mieszkańców, tak?
Okej.
Tak jakby, takie jest jego stanowisko.
Tak. Więc tu jest naprawdę tyle wątpliwości, które by było potrzeba na tym etapie wyjaśnić, żeby nie brnąć w to wszystko. Na razie to tylko my wiemy to, co pan kierownik mówi. Też nie mamy tu sytuacji, żeby było to udokumentowane w jakikolwiek sposób. Dla mnie ta wypowiedź, bo od tego się zaczęło, że wypowiedź pani wójt była taka oznajmiająca, a nie wnioskująca czy przypuszczająca, to i była taka typowa właśnie wrzutka, żeby radnych pokazać w złym świetle, że mają wątpliwości, a pani wójt chce super i tak dalej. To jest kolejny przykład. Dziękuję.
Dobrze, bardzo dziękuję. W takim razie głos oddaję panie radnej Mirosławie Krzeczkowskiemu.
Ale, panie przewodniczący,
Daj kobiecie.
Już po pani zgłoszona.
Chciałam jeszcze też powiedzieć. Słuchajcie, to są mieszkańcy naszej gminy. Czy w takich sytuacjach mieszkańcom się pomaga? Tak. I jeśli nawet przychodzi, mamy inne plany, tak sobie teraz analizuję, mieliśmy do przystąpienia w przypadku innych planów. Takich pytań nikt nie zadawał. Ilu mieszkańców tam będzie na tej działce, jakie budynki i tak szczegółowo?
Zawsze.
Nie. Dopiero wówczas, kiedy uchwalało się. Czeka też. Jeszcze 15 planów mamy do uchwalenia z poprzednich lat. Nie było czegoś takiego. Tu natomiast wiemy, że ewidentnie ci ludzie są naszymi mieszkańcami, mieszkańcami Dębogórza.
Tego nikt nie kwestionuje.
Gdzie nie kwestionuję, dlatego pytałam, mamy lokale, żeby im dać jako zastępcze? Nie mamy. A jeśli możemy w ten sposób pomóc, przystępując do planu i tylko zwiększając intensywność o 0,25.
To dlaczego pozostawiasz tych dwoje?
Zmianie godzinę.
Mirka.
Bo się nie da w tym systemie prawnym.
Ale nie da się, no.
No to...
Dobrze.
No ale to dlaczego też oceniasz, że twój gość, z którym
Możemy chociaż część pomóc, natomiast
Szanowni
rozmawiałaś,
resztę, jeśli
Państwo.
powiedział, że nie będzie miał prawa do tego?
ja tak...
Czy oni mieli już jakąś loterię? Bożena, bo tak samo mówisz, że rozmawiałaś z jednym z mieszkańców i to mnie bardzo interesuje.
No.
Na jakiej podstawie wnioskujesz, że on będzie wykluczony?
10%.
Czy oni robili już między sobą jakąś loterię, skoro tutaj pracownik urzędu mówi, że jest reprezentowany?
Ale kto ma robić tą loterię? Słuchajcie.
Szanowni Państwo, na tym etapie to jest dybanie.
Ale przepraszam, jeszcze reprezentuje radca prawny, bo ja myślałam, że oni nikogo nie mają, ale mają radcę
Dokładnie.
No.
prawnego i mają jakieś, jako wspólnota czynią wspólne, podejmują działania, żeby sobie pomóc.
A jeszcze
Jeśli oni podejmują takie wspólne działania, to dlaczego my im nie mamy pomóc?
tak. Uzgodnione.
No ja tego nie rozumiem.
No być może to jest uzgodnione.
No czyli radca złożył wniosek?
Bardzo proszę, pan radny Krzysztof Toruńczak.
Ale Mirka, no właśnie, kto złożyłby, jest tu obecny
No.
Byłem podczas
Szanowni Państwo.
prezes
spotkania, które było organizowane tu w urzędzie wraz
Nie chcę się wypowiadać. Tak.
O.
z pogorzelcami. Byłem, wysłuchałem ich. Wiem o tym, że ten mecenas również ich reprezentuje. Skrzyknęli się razem wspólnie, żeby ktoś walczył o ich interes. Jestem również radnym gminy i moim zadaniem jest tak, dbanie o interes gminy, o jej budżet, ale również o interes mieszkańców.
Potrzebne.
Tych, którzy na nas liczą. I w tym momencie oni oczekują od nas decyzji i musimy ją podjąć. Jeżeli chodzi teraz tutaj o te udziały, Musimy pamiętać, znaczy z informacji, jakie pozyskałem, obecnie jest dość spory problem z uzyskaniem odszkodowania.
Nie dostaną odszkodowania.
Nie, tak, on też jest. Nie dostaną, już dostali decyzję.
Nie dostaną, bo to jest nielegalna, budynek jest nielegalny.
Nielegalne, już dostali odpowiedź z ubezpieczyciela.
No.
Tak, ale jeszcze mieli indywidualne są niektórzy ubezpieczenia.
A to już inna sprawa.
A to już jest co innego.
To jest też właśnie sytuacja, którą należy też zbadać.
No, nie, to jest nielegalne, nie dostaną.
I tu występują również problemy. Dodatkowo było też ubezpieczenie chyba z spółdzielni. Tam było więcej ubezpieczeń z tego, co się dowiedziałem. I część z nich mogą pozyskać. W momencie, jeżeli będzie możliwość podjęcia jakiejkolwiek decyzji.
Żadna ubezpieczalnia nie wypłaci, jak jest nielegalne. Żadna. Krzysiu, jest to do sprawdzenia.
Dobrze, i będzie miała Pani radna możliwość wypowiedzenia się przy ewentualnym podjęciu lub niepodjęciu przystąpienia.
Dobrze, przepraszam.
Ale jeżeli są pieniądze, które jakby mogą pozyskać, to niech odzyskają część tych środków. Dajmy im taką możliwość. Lub powiedzmy, że muszą szukać innego rozwiązania. Nie możemy zostawiać tego w próżni. Cokolwiek, co możemy, musimy zdziałać. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Kto jeszcze chce zabrać głos, Szanowni Państwo?
Nie, nie, przejdźmy do głosowania.
Dobrze, w takim razie, Szanowni Państwo, zamykam dyskusję na temat opiniowania tego projektu uchwały. I dobrze, tu jeszcze jedno pytanie było do Pana kierownika referatu planowania zagospodarowania przestrzennego. Po tej dyskusji proszę bardzo, Panie Radny. Teraz
Po przegłosowaniu.
po przegłosowaniu, tak?
Tak.
Dobrze, w takim razie zarządzam głosowanie. Kto jest za przyjęciem projektu uchwały dotyczącego przystąpienia do sporządzenia zmiany miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego dla działki nr 208/3 obręb Dębogórze, gmina Kosakowo. Kto jest za przyjęciem tego projektu uchwały? 2, 3, 4. Kto jest przeciw? 0. Kto się wstrzymał? 3. Bardzo dziękuję. Proszę bardzo. Głos oddaję panu radnemu Konarskiemu.
Bardzo dziękuję. Korzystając z możliwości, że mamy tutaj pana kierownika referatu do działu planowania przestrzennego, mam pytanie. Na jakim etapie jest procedura uchwalania MPZP dotyczącego Doliny Logistycznej?
Dolina logistyczna jest w trakcie opracowania. W tej chwili nie mamy kontynuacji umowy z poprzednim wykonawcą, bo ta umowa wygasła jeszcze za poprzedniej jakby Pani Piwońskiej, tak.
No przecież napisane masz.
W 2023 roku.
A mogę wiedzieć, dlaczego ona wygasła?
No nie aneksowano jej tego.
Nie aneksowano. Czy będziecie...
Ona była aneksowana 4 razy chyba, z tego co pamiętam, czy 5 nawet. Ale po ostatnim aneksie jakby nie wyrażono jakby woli dalszego kontynuacji jakby umowy.
Czyli ja rozumiem, że skoro pani Piwońska odeszła, z tego co pamiętam, w ubiegłym roku, to od zeszłego roku do dnia dzisiejszego nie trwają żadne prace związane z...
Były rozmowy z tym panem, który jakby wykonywał ten projekt do tej pory, tak? Ale on nie jest jakby zainteresowany kontynuacją tych prac.
Tak? Wiemy dlaczego?
Chciałby zwiększyć jakby nakład finansowy, tak, na ten plan.
Rozumiem. I państwo wtedy rozumiem, że się nie chcecie na to zgodzić.
Nie, bo on jakby no 4 razy większą sumę stawię, tak? Do tej pory załóżmy miał do wykonania zakres za 5 tysięcy, a on chce to robić za 20, załóżmy, tak?
Dobrze. To w jakiej dzisiaj jesteśmy sytuacji, jeśli chodzi o ten, o tak?
O opad? Opad, no mamy dokumentację, która no, w zasadzie jest... Ktoś musiałby, że tak powiem, podjąć ten temat i przekazać mu tą dokumentację do kontynuacji tych prac.
Czy nie boi się pan, że znowu za chwilę się obudzimy, przepraszam za kolokwializm, z ręką w nocniku i nie obrabiamy tematu, który jest bardzo ważny, jeśli chodzi o drogę czerwoną i o brak możliwości wyrażenia poprzez właśnie tą procedurę zdania Rady Gminy, czy przepraszam, czy całego urzędu, czy w ogóle gminy i włączenia się i wyznaczenia miejsc, w których będziemy mieli połączenie z tą drogą czerwoną?
No ale to i tak jest uzależnione od tego, czy znajdziemy osobę, która będzie kontynuowała ten projekt.
A szukamy?
No, ale...
Momencie, momencie.
Na razie były rozmowy prowadzone z panem poprzednim, który projektował, tak?
Dobra, przepraszam.
Rok temu.
Nie, nie, to było z miesiąc temu. Ostatnie rozmowy.
Dobrze, czyli żebym sobie ułożył w głowie. Od czasu, kiedy nie ma pani, tutaj tak jak powiem, byłego kierownika referatu, prace związane z ustalaniem, czy jakiekolwiek procedury z MPZP, OPAT-u, czy tutaj Doliny Logistycznej kompletnie stanęły i dobrze, dobrze.
To jest to samo, to jest sam temat.
I nie ma żadnych kompletnie działań. I dzisiaj jesteśmy na etapie w takim razie szukania nowego podmiotu, który wyrazi chęć współpracy z nami w celu opracowania tego projektu zgodnie z Państwa wytycznymi.
Znaczy dokładnie.
Znaczy pan kierownik nie powiedział, że szukamy, tylko powiedział, że były prowadzone z tamtym
Dobrze, a
Rozmowa.
rozmowy.
czy jest Pan w stanie nam w takim razie oszacować, jaki jest planowany termin podpisania tej umowy, czy to może być?
Nie.
Nie mam takich... Nie jestem w stanie powiedzieć dokładnie panu. To jest kwestia tego, czy znajdziemy tego kogoś na rynku, czy nie znajdziemy.
Dobrze.
Bo rynek jest w tej chwili taki, że no nie ma urbanistów praktycznie.
Znaczy, panie kierowniku, ja Ja jestem trochę zdumiony, dlatego że no, znalezienie, uważam, urbanisty to chyba nie jest jakiś duży problem. To jest kwestia zaangażowania i poświęcenia czasu w celu znalezienia tej osoby. A skoro nie mamy tej osoby, a była osoba czy podmiot, który prowadził już te negocjacje, czy prowadził to zadanie, więc jeśli wiemy, że nie mamy tej osoby i wiemy, że mamy problem, to dlaczego nie możemy się negocjować w takim razie z tym podmiotem, który chciał 4 razy drożej?
Ale jesteśmy w stanie zapłacić mu 4 razy drożej, bo dla mnie to jest nieuzasadniony wydatek, tak? Jeżeli coś kosztowało 5 tysięcy, dlaczego mamy wydać 20?
A te 5 tysięcy kosztowało kiedy? Bo rozumiem, że mówimy o jakichś starych umowach.
2017 rok.
Przepraszam.
Wtedy była umowa podpisywana.
Czyli ja nie... Przepraszam, panie kierowniku, z całym szacunkiem. Mamy 2017 i kosztowało coś 5 tysięcy.
Tak.
Dzisiaj mamy 2025 i pan nie chce się zgodzić, żeby za podniesioną wartość wykonać tę pracę.
I też chcemy za 5.
To ja bym też chciał wybudować dom dzisiaj z kosztu z robocizny.
Ale umowa była podpisana na taką kwotę w 2017 roku i ja nie mam jakby podstaw do tego, żeby zwiększać tą wartość umowy, tak?
No.
Czyli klincz. Klincz.
Dobrze, dziękuję.
Zawrzeć nową umowę.
Jeszcze, szanowni Państwo, to
Przepraszam.
Ale trzeba znaleźć osobę.
jest temat poza konkurencją. Ja
Przepraszam.
Trzeba znaleźć osobę.
jeszcze sobie pozwolę udzielić głos tutaj panu radnemu Krzysztofowi Toruńczakowi. Szkoda czasu.
Bardzo mnie cieszy akurat, że ten temat wybrzmiał. Powiem szczerze, nie wiem, czy akurat troszkę się nie cieszę, że ten planista, który był, wypadł, ponieważ niestety widziałem dość spore problemy dla mieszkańców najmniejszego naszego sołectwa. Więc teraz chciałbym się zapytać, czy po prostu przy nawiązywaniu nowej współpracy chce się koncepcję, która była przedstawiona tutaj radnym, przedstawić projektantowi, żeby to uwzględnił, czy jakie będzie podejście tutaj referatu w tym kierunku.
Nie mamy projektanta. Nie ma projektanta.
Będziemy uwzględniać przy podpisaniu nowej umowy, wyłonieniu nowego podmiotu, czy będziemy uwzględniać tą koncepcję, którą przedstawił nam port, czy nie? W jakim kierunku biuro po prostu ma zamiar pójść? Jakbym mógł otrzymać taką informację.
My jesteśmy chyba zobligowani do tego, jaką dostaniemy koncepcję drogi czerwonej, tak? Od portu czy od GDKiA, tak?
O, to chciałam to powiedzieć. My jesteśmy zobligowani.
Oczywiście jesteśmy zobligowani, ale my jako Rada jesteśmy, znaczy mamy prawo do podjęcia decyzji, czy jesteśmy za, czy jesteśmy przeciw.
Bo w innym przypadku.
Ale
I w tym momencie ewentualnie będzie trzeba dostosować to do tego, jakby co Rada po części wynegocjuje Urząd, a powiedzmy tutaj Urząd Morski, tak?
Znaczy,
Znaczy morski.
To już się zadziało, Krzysiu.
ja mam, przepraszam panie radny,
Krzysiu, to się zadziało.
bo ja mam drobne wątpliwości.
Ale to wypadło.
Firma projektowa, czy firma, która zajmowała się tworzeniem projektu MPZP, działa na bazie wytycznych, które otrzymała. Więc ona jako w sobie nie ma żadnych jakby negatywnych emocji czy funkcji. Ona bazowała na podstawie stricte wyznaczonych decyzji.
Tu Tomek tylko teraz. Tomek został
Ale to się wszystko zgadza.
To samo tutaj, rozumiem, to samo urząd wyda kierunek, w którym chce, żeby gmina poszła i na tej podstawie osoba uprawniona sporządzi taki plan.
Ale... I to się wszystko zgadza, to rozumiem.
Okej.
Ale ten temat po prostu zamykamy, zróbmy to tak, żeby pomóc tamtym ludziom, żeby ich zabezpieczyć.
Ale to nie ma wspólnego ta firma.
Wiem, że kierunek, wiem. Ale po prostu cieszy mnie to, bo zarazem może to, co tam było, że tak powiem, poszło teraz w niebyt.
Ale w jaki sposób
O to mi chodzi.
Dobrze.
to się zadziało?
To przepraszam, ostatnie pytanie.
W jaki sposób to się zadziało?
Myślę, że też będzie krótkie.
Plan jest wypracowany.
Plan ogólny. Bo zadałem Państwu takie pytanie, to nie ukrywajmy się, że odpowiedź na to pytanie była na zasadzie politycznego lawirowania w celu odpowiedzenia, ale nie odpowiedzenia.
No to powiem krótko, jest w trakcie opracowania. Co?
No właśnie.
Dobrze. Szanowni Państwo,
Przewidywany termin wyłożenia do publicznego wglądu to, nie wiem, przełom października, listopada.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, Szanowni Państwo, przed przejściem do kolejnego punktu zarządzam 7 minut przerwy.
Mogę krótkie pytanie. Ale... O.
Dziękuję.
7.
Jeszcze ja.
Tak się
Ale to.